Balon zaporowy, bezzałogowy balon na uwięzi, który systemem lin stalowych stosowano jako zaporę balonową dla wrogich samolotów bombowych. Zapory były ustawiane na określonych wysokościach w celu uniemożliwienia dolotu i wykonania bezpośrednich ataków przez samoloty przeciwnika na ochraniany obiekt lub rejon ze średnich i małych wysokości. Zderzenie z liną miało powodować uszkodzenie samolotu, a przynajmniej utrudnić podejście do celu ataku. Niektóre wersje balonów przenosiły małe ładunki wybuchowe, aby zwiększyć prawdopodobieństwo zniszczenia samolotu. By zwiększyć wysokość zapory, balony ustawiano niekiedy w dwóch rzędach, jeden nad drugim, tak zwany układ tandemowy, dzięki czemu zapora balonowa wznosiła się na wysokość aż 4000 metrów. Balony zaporowe stosowane były w okresie II wojny światowej jako osłona ważnych celów, np. baz wojskowych, węzłów komunikacyjnych czy dużych miast przed bombardowaniem przez lotnictwo wojskowe, m.in. w systemie obrony przeciwlotniczej Londynu podczas bitwy o Anglię.